Utarg! Suma wpływów gotówkowych brutto ze sprzedaży dóbr, towarów i usług w ramach prowadzonej działalności gospodarczej w ustalonym okresie rozliczeniowym. Często błędnie utożsamiany z przychodem ze sprzedaży. Utarg w odróżnieniu od przychodu ze sprzedaży obejmuje wpływy faktycznie uzyskane. <laughs> Przychód obejmuje również wartości należne oraz obejmuje podatek VAT, który nie jest przychodem w rozumieniu rachunkowości i prawa podatkowego. VAT. Fuj! Okresem rozliczeniowym dla utargu jest zwykle dzień. Utarg dzienny lub miesiąc. Utarg miesięczny. Pojęcie utargu, na przykład w jednostkach handlowych, jest zwykle tożsame ze stanem kasy.